Witam. <laughs> Kawy zapomniałem kupić. W sumie powiem wam, że i nie było kiedy tej kawy kupić. Ale witam w kolejnym odcinku i zapraszam do oglądania. Zjechałem sobie na M O P. Zaraz tutaj przed Łomżą. Właśnie na taką poranną kawkę, bo ja w ogóle dzisiaj startowałem po trzeciej. Jest godzina czwarta dwadzieścia, coś takiego i muszę kawę zrobić, bo czuję, że jest kiepsko. Oj. Później będę musiał zamontować ogólnie. Uchwyt wziąłem z domu do GoPro. Ale na tą chwilę zobaczę sobie coś takiego. Ale kurde, przelałem, Jezus. Dobra. Eee, o, się trzyma, dobrze będzie. Mam taki uchwyt na, na taśmę. Taki typowo, żeby gdzieś przykleić, tylko że to bardziej takie jakby na stałe. Eee, więc trochę inną perspektywę zacznę nagrywać. Bo jak mówiłem, to jest kurde kret na kanale, który uprzykrza filmowanie. Jak to będzie wyglądało. O, elegancko wam powiem. Jest kret na kanale, który uprzykrza mi nagrywanie, ale ja już będę ruszył i będę do was tutaj mówił. Yy, no. Trochę zmienię ustawienie tej kamery, bo jest kret na kanale, który, którego boli dupa. Już ja tam mam wyjebane w to. E, tylko po prostu będę nagrywał swoją ciężarówkę. Będzie po prostu tło, a ja nagrywam swoje wnętrze, siebie, swoją ciężarówkę, a tło to jest tylko dodatek. E, jedziemy do Ociąża. Mam rozładunek planowany na godzinę trzynastą, kurde, z tej Litwy, bo na Litwie ładowałem ociąż. No i mam ten rozładunek planowany na trzynastą, więc musiałem tak z rana sobie uciekać. A tutaj na razie to tylko w sumie testuję. Później zobaczę, jak to nagranie wygląda. Lecimy do Ociąża. No się nie chce, się nie chce, bo weekend był krótki. Wróciłem w piątek z tej Litwy o godzinie, nie wiem, która to była, siedemnasta. E, w sobotę było przyjęcie urodzinowe córki. Dwa latka skończyła, wszystkiego najlepszego córuś. No i niedziela to praktycznie od południa nad jeziorkiem do, do wieczora, kurde, zjarany jestem.
Później wam pokażę. I co? I dziękuję też widzowi, który pomógł mi w sobotę przetrzymać motocykl, bo była taka sytuacja w sobotę odnośnie motocykla. Nie wiem, co tam się odjebało, ale powiem wam, że się zląkłem trochę, bo pojechałem sobie godzina trzynasta na miasto do wpłatomatu i co? Zgasiłem motocykl, poszedłem do tego banku, coś na bombach w sumie. Krew powieźli. Fajna robota. Na bombach sobie lecisz i nikt cię nie obowiązuje. No, yy, zaszedłem do tego banku, wychodzę, e, kask nakładam, w słuchaweczkach, w interkomie już sobie muzykę odpaliłem, kluczyk do stacyjki, no i powinien zagadać od razu, nie? A tu nie, nie zagadał. Myślę, jasny chuj, w telefonie mam chyba dziesięć procent baterii. Przyjęcie się zaczyna po czternastej, tam czternasta, piętnasta. Myślę, co tu zrobić. Podbił jakiś gościu do mnie, właśnie szedł sobie spacerkiem. No i mówi, czy nie popchać może, na pycha go kurde weźmiemy, bo nie wiem, może coś tam, coś tam doległo, że może na pycha weźmie. Upał trzydzieści dwa stopnie, powiem wam, zero wiatru. Sobota to był naprawdę ciepły dzień. To był naprawdę ciepły dzień. Ja byłem na szczęście w koszulce, w spodenkach, miałem tylko ten kask i na ten pych nic to nie dało. Dobra, przyjechał kolejny gościu. Się okazało, że to jest mój widz, więc pozdrawiam ciebie, ziomeczku, serdecznie, bo nie powiem, że nie, ale uratowałeś trochę dupę. Ja ten motocykl zabrałem. E, pod wieczór przyjechałem z przyczepą, z, z, tych, z tego przyjęcia, no kurde, nie chciałem, żeby tam nocował pod chmurką, nie wiadomo tak naprawdę gdzie ten motocykl, bo to wyprowadzić moto to no żaden, żaden problem jest, no. No i dobra. Zajechałem sobie, wypożyczyłem przyczepkę, wziąłem brata, wziąłem też koleżkę, co był na, właśnie na tym przyjęciu. Pojechaliśmy z tą przyczepką po motocykl. Myślę, kurde, zobacz, czy on odpali, nie? Miałem gdzieś tam w głowie, że odpali. Kluczyk do stacyjki, zapłon.
Bez ssania, bez niczego. Prrr, zaczął kurde chodzić. Ja stoję rozdziawiony. Chuj. Stoję rozdziawiony, dobra. Wpakowaliśmy ten motocykl na przyczepę. Zawieźliśmy do garażu. No i to by było na tyle z dnia, w sumie z soboty, no bo też nie miałem tam czasu. Córa miała swoje urodziny, to tam nie chciałem też jakoś i tak zeszło i tak. Ale motocykl ściągnąłem. W sumie i później się zrobiło już koło godziny dwudziestej. No i dobra. Przyszła niedziela, myślę, dobra, może coś tam na rozgrzanym pierdolcuję, bo to by było już troszkę, powiem wam, że jeżeli na ciepłym by nie palił, no to poważniejsza sprawa. No dobra. Niedziela rano wypiłem sobie kawkę, myślę, idę sobie go rozgrzeję, polatam po Suwałkach. No i tak zrobiłem. Tak może z czterdzieści minut olej był tak rozgrzany, że nawet wentylator się odpalił. Słuchajcie, przyjechałem pod garaż, zgasiłem, nie chciałem nigdzie tam gasić, no bo wiadomo, no, no nie wiem, czy by zapalił, czy nie. Czekałem taką minutę, mniej więcej tyle zajęła mi wizyta w banku. Myślę, ja pierdolę, no zajebiście, że on na ciepłym pali, nie? Bo to już taką poważniejszą usterkę wyklucza. Zgasiłem, odpaliłem trzy razy. Wsiadłem, pojeździłem, wróciłem, odczekałem, odpali... Zgasiłem, odpaliłem. Kurde, wszystko chodzi, wszystko gra. Teraz będę gdzieś wyjeżdżał, to będzie takie z tyłu głowy, że kurde, no będzie ta obawa, <laughs> że nie odpali, wiecie jak to jest. Gdzieś kurde,
Zatrzymany pojazd.
ja się cieszę, że ja się cieszę, że to było na Suwałkach, bo mieliśmy jechać, chłopacy pojechali do Olsztyna w niedzielę na wypad motocyklowy dwieście kilometrów w jedną stronę i pomyślcie, nie wiem, w Giżycku by się chcieli zatrzymać na, na coś do jedzenia i w Giżycku nie odpalam.
Tysiąc metrów.
To to byłby problem. Temperatura trzydzieści dwa stopnie, ja w kombinezon ubrany, sto kilometrów od domu, to to był naprawdę byłby przypał. Ciekawe, co to się wydarzyło na Markach, kurde, nic na radiu nie mówią.
Obwodnica Warszawy, tutaj jebany.
Łukasz, to taka twoja elegancka działa
No, człowieku, ma sześćset tysięcy przelotu, kurwa, już trzecia turbina wsadzona.
Ale korek wyjebany jeszcze przed Wisłę. No ale jaja, jak wyjebali korek. Musiałem podrzemać sobie na pauzie pół godzinki. Zjechałem na Brwinów. Oczywiście Warszawę jakoś tam przebolałem na Brwinów.
I na Brwinów zjechałem cztery dwadzieścia pięć. Nic nie robiłem, kawy nie robiłem, bo zapomniałem kupić pusty kubek. <laughs> Kurde. Eee, pół godzinki drzemki sobie uciąłem, powiem wam, że się tylko położyłem, od razu mnie odcięło. Przynajmniej jestem w miarę, w miarę wypoczęty. I tak miałem cztery godziny spania w domu około, jeszcze się przewracałem, bo wiecie jakie temperatury teraz są. Znaczy ja na tą chwilę nagrywam, dzisiaj jest w ogóle pierwszego lipca, więc zobaczcie sobie, zobrazujcie jak ja mam filmy do przodu, skoro teraz kręcę odcinek, jest pierwszy lipiec, dziś poniedziałek. Nie zrobiłem sobie kawy, ale zrobiłem sobie cztery kanapeczki na trasę podczas seansu wywiadu, w sumie podcastu, bo teraz, teraz głównie na YouTubie to podcasty. Też mogę polecić wam kanał Bez Tajemnic Dymitra Błaszczyka, który ma też kanał Sprawdzam Jaki tam różne rzeczy sprawdza, no. Także sprawdźcie sobie też kanał Bez Tajemnic, fajne podcasty. Musiał zajechać do Dino właśnie, bo szkoda mi żulić na kawę, bo szkoda mi tej kawy śmieciowej z, ze stacji za dziesięć złotych. Ja w trasie preferuję sobie fusa po prostu wypić i teraz będę miał opcję zajechać sobie koło Orlena, skoczyć do Dino i to i kupić sobie właśnie kawkę. Dobra, wiem jaki mam powrót. Będę musiał wrócić się do Zduńskiej Woli, pojechać na Sieradz, wrócić do Kalisza i pojechać na Sieradz, żeby wyjechać w Zduńskiej Woli. Także w sumie dobrze i niedobrze, bo <laughs> dobrze, że to będzie zjazd bliżej domu. Zduńska Wola, no to jest koło Łodzi, więc mi pasuje. Tyle, że towar, towar będzie do Wilna. Patrzyłem, to rejon Awiżeni aż tam. No, całe Wilno trzeba przejechać. Ale zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze nie wiem, na którą awizację. Będę wiedział dopiero, jak zajadę na bramę. Znając życie, to będzie jakaś dziewiąta trzydzieści, coś takiego. Się wyjedzie o dwunastej i tak szlak trafi cały czas. W Ociążu i tak trzeba będzie kawkę normalną zrobić. Ale promka jakaś jest na tą kawę, więc wziąłem dwie, bo się bardziej opłaca. Wiecie jak jest.
O. Opa. Kurde, nie zobaczyłem, czy olejek do papierosa znajdę w Dino. Tak się zająłem szukaniem G P S-a, że w ogóle zapomniałem o tym. O olejku do papierosa, no. Jutro na Bipiku wezmę. No i dobrze. Zarejestrowany w biurze. Godzina dwunasta, więc długo nie poczekam, akurat kawkę wypić. I tyle. Bo mam znowu laptop ze sobą, dużo materiału do montowania. Także mam co robić znowu. Do jakiejś godziny dwudziestej myślę. To co, jak tutaj o trzynastej, po trzynastej stąd wyjadę, z piętnastej będę w Zduńskiej Woli. No to tak, no do dwudziestej roboty będzie. Nawet do parkingu nie dojechałem już, telefon miałem pod rampą. No ale to i dobrze. No, O S. O S. Ciekawe, czy będzie widać, jak się zjarałem. No, nie piecze. No i ponownie oko poszło, kurczę. Nie wiem, jak szybko mnie rozładowali, ale budzik ustawiłem sobie na godzinę dziesięć, więc zanim kawę zrobiłem, zanim to, to myślę, ze czterdzieści minut komara, komara walnąłem. Już kawa zimna. Nieźle. O jest. No i około piętnastej będę w Zduńskiej Woli i... O, to na dwanaście godzin pracy ja to zrobię, to nawet piętnastka nie wejdzie. Takie buty.
No i dobrze, Zduńska Wola. Jestem ciekaw, na którą jest awizacja jutro. Ale bym się zdziwił, żeby tu dzisiaj jeszcze mi załadowali. <laughs> Bym sobie jeszcze podleciał chyba. Jeszcze bym miał czas. No, jeszcze. Eee, bym miał godzinkę, to gdzieś sobie bym podleciał pod stryków. Ale raczej się tak nie stanie. Bo tutaj biorą wedle awizacji, więc to niemożliwe, żeby jeszcze dzisiaj mi to wrzucili. Eee, I co? Jeszcze dzisiaj będę mógł linkę sobie zwinąć. Pakę przygotować, pasy. Bo jak zmontuję film, a jest piętnasta, więc planuję zmontować. Nie pamiętam, tak chyba dwa filmy są do zmontowania. Jeden dłuższy, drugi krótszy. Więc no tak z trzy cztery godzinki mi to zejdzie, więc jeszcze dziewiętnasta sobie pierdyknę trening. Kurde, znowu tych ekspanderów zapomniałem. No nic, poraczę się pompkami, ale ekspandery na pace by wleciały, bo paka jest, jest pusta. Więc fajnie z ekspanderami taki trening by się odbył. No i jestem ciekaw tej awizacji, kurczę. Może być tak, że, że w ogóle nie będzie jeszcze zrobiona ta awizacja, ale będzie jeszcze przed piętnastą, bo do celu mam piętnaście minut, siedem kilometrów, jakiś korek chyba na mieście. Więc do szesnastej, jeżeli nie będę miał awizacji, to jeszcze da się coś ogarnąć. Eee, ale mam numer załadunku, ostatnio nie miałem go. A dzisiaj już go dostałem. Ciekawe, czy on w ogóle dobry będzie. To jeszcze będziemy ogarniać temat. No i dobrze, i KazuTV jest na miejscu. Czy ja w ogóle mam jakąś awizację? czternasta czterdzieści cztery. Tylko kolację zrobić. Patrzyłem tutaj jakiś ten rowery miejskie, hulajnogę. W razie się przejechać może na miasto. Ale nic tu nie ma, ale siedemset metrów y, tutaj jest jakiś bar. Nie wiem, czy to Chińczyk, czy to co to jest. Teraz muszę obczaić ten bar, co to w ogóle jest. Kurde, też nabrałem żarcie, jeszcze w tym Dino dokupiłem sobie. Kurde, pełna, pełna lodówka jest, ale tak mi się nie chce robić. A no. Kebab turecki, kebab bar.
Ale ja, ja nie wyszukuję mi tutaj tego. No i dobra, załadunek będzie jutro. Załadunek jutro, jestem jako pierwszy awizowany na siódmą pięćdziesiąt pięć. E, oni w ogóle tutaj od ósmej zaczynają robotę. Więc jak tutaj od ósmej, to tak dziesiąta myślę się uwinę, bo tutaj tak schodzi zawsze te dwie godziny. To jeszcze w miarę ze Zduńskiej o dziesiątej wylecieć. Powiem wam, że może być dobry czas na Suwałki zjechać. A patrzyłem tego kebaba pod tym. Nie wiem, może zaraz znajdę drugiego. Zobaczę. Ten kebab tutaj to zamknięty jest. No zobaczę, na razie to otwieram laptopa. Spanie jebie. Nie wiem, jak to będzie. Wiem, czemu jestem pierwszy na firmie. Filmie. Na firmie. Bo ja jako jedyny tu stoję. Ludzie dopiero do pracy się zjeżdżają. I ziomek, który mnie oglądasz, gdzieś tam z Kępna jesteś. Przewoźnikiem jesteś. Na giełdzie są takie śmiotki do zbierania, wiesz? I możesz to sobie wozić. Od mojego kanału i to, co wożę, z jakich firm i do jakich firm, to ci powinno gówno interesować. Bo to, co ja nagrywam, to jest po prostu tło mojej pracy. Nie powinno cię to interesować, skąd my bierzemy ładunki, dokąd wozimy te ładunki. Nie wtykaj nosa tam, gdzie nie powinieneś wtykać, bo ci się odbije to czkawką. A teraz małe wyjaśnienie. Jest sobie taki youtuber KazuTV, który sobie coś tam ponagrywa. Kawałek nazwy firmy jakiejś w otoczeniu nagrania się pojawi. I jest telefon. Pani, pan wie, że pańska firma została nagrana i została wrzucona do internetu? Kurwa, jaki to łeb trzeba mieć, żeby coś takiego. Są tacy ludzie u mnie na kanale, widzowie. Jest taki przewoźnik u mnie na kanale, którego boli dupa, że mamy co wozić, że mamy ciągłą, stałą linię.
Aj. Przewoźnik, którego boli dupa, gdzie i jak jeżdżę. I też bawi się w sześćdziesiątkę. Aj. Są hieny na tym kanale. Ha, chyba rozkminiłem, kurde. Zaraz się zobaczę, niech tutaj się nagra i przetestuję, jak to wygląda. Ale sobie dobrze to rozkminiłem, wiecie? Taka szczelina. Więc sobie po prostu odwracam kamerę. I wtyknięte w szczelinę. No i później sobie w Sony Vegasie Pro, w programie, który montuję, sobie tylko wezmę, odwrócę i będzie luks. Kurde! <clears throat> Mogę wjechać dopiero za pięć, bo od ósmej zaczynają robotę magazynierzy. Jedziemy po zioło. Dobra, ale tutaj wam i tak nie pokażę za wiele, bo powiem wam, że logo firmy będzie widać i to jest nielegalne na kanale. dwadzieścia dziewięć palet chcą mi tutaj zagruzić. Nie wiem, czy to nie będzie przejebane. Gościu sam mówił, że może być przejebana waga. Ale no nic, jadą się gruzić. Ósma godzinka. Kurde, sam jestem tutaj, jest dziwne. Normalnie zawsze się przyjeżdżało, to tutaj było tyle aut nawalonych. Bo wiecie, bo tutaj stoi towar z logiem firmy, a niektórych piecze dupa na kanale, że yy, pokazany, pokazana jest, yy, pokazane jest logo firmy i, i trzeba zadzwonić, powiedzieć KazuTV, coś żeś ty narobił, że śmieszasz tylko w tym transporcie. Yy, jadę na te drugie rampy, bo to jakiś tam inny towar jest. Nie mam pojęcia jaki to. No i dobrze, i powiem wam, że jestem zagrożony. Ale się zgrzałem. Teraz nagrywam swoją konsolę, a co jest w tle, to jest nieważne. Także chłoptasiu, który jak coś nie dzwoń do firmy, że przypadkiem kawałek budynku nagrałem.
Dobrze, ogólnie jestem spięty. Mam dwadzieścia dziewięć palet, mam nadzieję, że nie będę przeładowany. No i od razu przetestuję jak na dziurach, czy mi tutaj nie wypadnie spod, spod tego lizaka to. Ale nie, bo tam jest też kawałek metalu, więc nie dość, że magnetyczny trzyma, to jeszcze kawałek jest właśnie... No całkiem sztywno to siedzi, więc nie powinno nawet na dziurach to wypaść. No, waga tak samo pokazuje jak ta w Kłodawie. No i dobrze, i na parkinżek znowu muszę iść teraz do biura. Dać C M R-ki swoje oczywiście. Dać papiery od magazyniera. No i akurat będzie dziesiąta, bo już trzydzieści pięć po jest. Babka chciała, żebym poczekał, ale mówię, dobra, idę, ja kawę zrobię, akurat piętnastka mi wyjdzie, bo i tak pewnie nie wie, o co chodzi, ale, ale wyjdzie mi piętnastka. No i sobie kanapkę od razu zrobię, bo ja bez śniadania jestem, to znowu zaraz będzie pokusa zajechać na jakiegoś Burger Kinga. Ostatnio odkryłem, że ciemny chleb lepiej trzymać w tym, w lodówce, bo trzyma swoją wartość. Wczoraj twaróg na live jadłem i dzisiaj też go zjem. Ale to później. Gdzie jest mozzarella? O, jest. Nie wiem, na ile to będzie widać, ale... Ale coś tutaj się zapowiada, że coś uderzy zaraz. Już kurczę, stąd wyjechać to też. Kurwa mać! No jedź, bo tą beczką i tak mnie prześladujesz, kurde, już całą A dwójkę. Gdzieś tutaj nocny chłodniarz. O, a nie, to nie jego. Gdzieś tutaj nocny chłodniarz koczuje. Tylko gdzie on i będzie? Gdzie on tu będzie? Nocny chłodniarz. Dafikiem stoi.
To jego D A F? On chyba miał oklejony coś. Zaraz się zobaczy. No, chłodnia i D A F sto pięć stoi.
Przed tobą restauracja Subway. Sprawdź codzienne okazje. Suby piętnaście centymetrów już od ośmiu złotych dziewięćdziesięciu groszy.
No, to jego, no, firanki zasłonięte ma. O. Jest, kurwa, nocny chłodniarz. Zobacz to. Tu. O. Tu. Ktoś wlazł do kibla i chyba tam zasnął w tym kiblu. Normalnie. No i co? I siedemnasta będę na bazie. Powiem wam. I będziemy kończyć ten dzień. Testy przeprowadzone odnośnie ustawienia kamery tu, jak i tu. Więc będę widział podczas montażu, czy jest spoko. Też możecie poradzić się swoją opinią, czy jest spoko. Także co? Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć!